Opuszczała nas ani w Gdańsku, ani w żadnym prawie fragmencie naszego kraju, a jest tym bardziej za waszą odwagę, za pewną ofiarność, że mimo wiatru, mimo deszczu, chociaż teraz nie ma deszczu, wyszliście na ulicę Gdańska, że wrzucaliście pieniądze. Wielkie, wielkie brawa i podziękowanie. Podziękowanie oczywiście największe zawsze jest dla wolontariuszek i wolontariuszy. Oni od rana chodzili, zbierali, mokli, zmarzli. A więc im bardzo, bardzo dziękujemy za tę pracę, jak zawsze, od 23 lat. Ja również przez godzinę 25 minut byłem wolontariuszem, krótko co prawda, ale jednak odczułem też, co to znaczy. A więc bardzo, bardzo wszystkim wolontariuszkom i wolontariuszom bardzo dziękuję.
Słuchajcie, dziękujemy wam wszystkim, po prostu wszystkim ludziom na całym świecie, chciałem powiedzieć, w całej Polsce, bo my tutaj razem, wspólnymi siłami robimy coś fantastycznego i o tym świadczy ten cały tłum, który tutaj się zebrał wokół naszej sceny. Słuchajcie, no jesteście fantastyczni i niesamowicie serce rośnie, jak patrzy się na was.
Czy jesteście gotowi, panie i panowie, na wielki finał w Gdańsku? Uwaga, uwaga, za chwilę odliczamy od 10, a później skrzydlate ręce. Tak więc naszych gości, wspaniały zespół Enej, zapraszamy już do przodu, bo oni nam zagrają, zaśpiewają i to będzie niezły ogień, to będzie wielki finał. Światełko do nieba z Gdańska na cały świat.
Oni uskrzydlą nasze serca, oni uskrzydlą nasze serca, nie tylko ręce, tak że będziemy mogli razem polecieć.
Gdańsk, jesteście gotowi? 10!
Urodził się sam dzisiaj nie wie gdzie, nie widział słońca i nieba też. On jest wrogiem, mamy nie znał więc, gdy ciągle witał nowy dzień. Dlaczego ja tak Boga pytał się, naprawdę skrzydeł nie mogę mieć. Rozłożył ręce, chyba tego chce i jego oczy mówią leć. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj.
Kolejny dzień, kolejna taka noc, kiedy pokochać go nie miał kto. A ile można modlić się o lot, który zapłonę, kiedy chciał on. Za nami śniło mu się, że jego dusza już umie latać. Rozłożył ręce, chyba tego chce. I jego oczy mówią głośno: raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę graj. Zobacz, chłopaku, za sen, oddałem życie na pieśń. Błagam cię, leć, pora już na ciebie też. Hej, skrzydlate ręce oddał je tobie sam. Kłaniają się, abyś nie zdążył już. To wszyscy uwaga! Raj, którego nocą Dalej, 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 proszę leć, żegnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę żegnaj. Dziękuję wam serdecznie zespół Enej. Dziękujemy, że byliście. Wielkie brawo! Ogromnej miłości wam życzymy. Zespół Enej! Światełko do nieba. Dzięki serdeczne wam wszystkim. Dziękujemy!
Zespół N.